W pierwszej rundzie kobiety grały białymi, no i ten mecz zakończył się wynikiem sześć i pół do trzy i pół dla pań. Po, po stronie mężczyzn zwyciężył tylko zawodnik z Węgier, no i cztery porażki. W rundzie drugiej to panowie grali tym razem białymi. Natomiast po raz kolejny runda zakończyła się tym samym wynikiem na korzyść pań, sześć i pół do trzy i pół, tym razem same remisy i trzy zwycięstwa po stronie pań. No a w rundzie trzeciej teraz panowie grali czarnymi. No i tutaj widocznie się spieli <laughs> w końcu i mecz zakończył się wynikiem siedem trzy dla panów. Cztery zwycięstwa i reszta remisiki. Aktualnie jak nagrywam tę produkcję, toczy się runda czwarta i tutaj już padł jeden remisik. Także jeszcze ta runda oraz sześć, sześć kolejnych przed nami. No i bardzo jestem ciekaw, szczerze mówiąc, w, jak, w jakim dokładnie wynikiem się to zakończy. Dajcie znać w komentarzu, jakie są wasze predykcje z dziesięciu meczy, jaki tutaj będzie finalny rezultat. Póki co dwa jeden dla pań. No a teraz pokażę wam najciekawsze momenty z tych rezultatywnych partii. W większości grają tutaj raczej nieznane nazwiska, natomiast mógł wam się rzucić w oczy Eric Rosen, znany streamer. Fajnie, że postanowił wrócić do szachów na żywo, bo miał długą, chyba około dwuletnią przerwę. No niestety ta pierwsza partia nie wyszła dla niego najlepiej, ponieważ w tej pozycji przeciwniczka ciachnęła pionka na A sześć i co ciekawe, czarny ma wystarczająco dużo aktywności, tutaj te skoczki szczególnie tak miernie poustawiane, natomiast tutaj trzeba było zagrać wysoce precyzyjnie. W partii poszło wieża A siedem, no i skoczek po prostu wrócił do akcji, wieża A D siedem, król podszedł, żeby nie było żadnego skoczek E dwa z szachem i wybicie na D jeden. No i teraz, no niestety ta rekompensata mm, nie istnieje. Natomiast można było odejść wieżą grzeczniej po prostu na pole C osiem, bo ten skoczek tak czy siak sam z siebie będzie chciał wrócić do świata żywych, więc gdyby tutaj poszło skoczek B cztery, no to jest trochę inaczej, ponieważ teraz czarny ma możliwość zagrania E cztery i pojawia się oczywiście groźba skoczek E dwa szach z następnym goniec, goniec bije B dwa, no i jeszcze dodatkowo widły, a jeżeli król podejdzie na F dwa, tak jak podobnie tak jak było w partii, no to teraz wchodzi F cztery. I już zaraz się mogą w ogóle motywy matowe pojawić, a jeżeli biały tego pionka skasuje, no to <laughs> za to okazuje się że te skoczki piekielnie aktywnie zaczynają działać. Zaraz wchodzi F trzy, po wybiciu skoczek bije F trzy szach, wiadomo, a jeżeli biały zdecyduje się wtrącić bicie na D cztery, to goniec bije na D cztery i ten goniec za to jest tutaj bardzo aktywny. Więc ogólnie rzecz biorąc, ofiary materiału w końcówkach zdarzają się dosyć rzadko. Zazwyczaj w końcówkach ciężko jest udowodnić rekompensatę, ale są takie przypadki, gdzie ta aktywność rzeczywiście jest w stanie zadziałać. Zazwyczaj oddawanie materiału częściej się pojawia, kiedy hetmany są na szachownicy, no bo wtedy wiadomo, zawsze są jakieś dodatkowe opcje ataku na król. Natomiast tak jak było w partii, to teraz E cztery już nie jest groźne z powodu takiego, że skoczek B pięć i teraz po skoczek E dwa szach król F dwa i wisi jedna wieża, wisi druga wieża, no i czarny po prostu nie ma czasu, żeby bezpiecznie zbić tego gońca na B dwa. Także niestety tutaj Erik stracił pionka, zagrał to wieża A siedem, wieża D siedem, stracił jeszcze tempo, no i później pozycja niestety była już nie do uratowania. Kolejna rezultatywna partia, tutaj bardzo fajnie ta pozycja pokazuje, jak ułudna bywa aktywność jednej figury, bo często szachiści nie patrzą na pozycję jako na całość, tylko skupiają się na jednej z figur. Zazwyczaj u początkujących jest to hetman, który tam starają się ubić oponenta. Natomiast tutaj ten skoczek na D sześć wygląda przepotężnie, prawda? On na takiej placówce ma wsparcie pionka, wygląda naprawdę przecudownie. Natomiast prawda jest taka, że on nie stwarza jakichś konkretnych problemów na ten moment, a też brakuje mu trochę wsparcia innych figur. Gdyby tutaj wieże białego już były skoncentrowane na liniach A i, na liniach C i D, no to wtedy byłoby inaczej. Wtedy te wieże ze skoczkiem fajnie by po tych centralnych liniach sobie działały. Natomiast tego nie ma i ten skoczek na D sześć wcale tak dobrej roboty nie robi, a wręcz może się okazać problemem. I tutaj zawodnik grający czarnymi, e, niestety nie wiem, ba- Balas, to Węgier, węgierski jest ciężki. E, więc tutaj zostało zagrane skoczek A cztery, bardzo dobre posunięcie e, z atakiem na B dwa, ale jednocześnie z atakiem na tego skoczka, czyli czarny chce po prostu skoczka wybić, zaciągnąć pionka na pole D sześć, no i później tym pionkiem się zainteresować. W partii poszło goniec B trzy z atakiem na tego skoczka i tutaj rzeczywiście czarny wykazał się odwagą, Bo wjechał na B dwa, ciachnął tego pionka. Skoczek oczywiście jest mocno ograniczony. Zauważcie, że tutaj po wieża F trzy przykładowo, no to ten skoczek w ogóle totalnie nie ma gdzie uciekać. Natomiast prawdopodobnie, tak zakładam, że czarny tutaj wszystko dokładnie wyliczył i ustalił, że wchodzi posunięcie goniec C pięć na związanie i jest to bardzo fajna kontra, bo okazuje się, że biały nie ma jak tego skoczka bronić, bo ani jedna, ani druga wieża nie wkroczą tutaj do defensywy. No a związanie jest oczywiście problematyczne. Więc w partii poszło wieża A C jeden, no to goniec jeszcze tutaj wkroczył do akcji z planem wejścia na E trzy, no i wtedy wiadomo, znowu problem z tym skoczkiem z D cztery i w partii poszło wieża C osiem, co prowadzi po prostu do przegranej końcówki z pionkiem mniej i to bez problemu czarny zrealizował. Jeszcze ciekawym zagraniem było wieża C dwa z ideą taką, że szach, król H jeden, bicie i wieża D dwa. I tutaj zabawa jest taka, że i goniec, i skoczek y, są atakowane, więc po goniec C trzy wieża C dwa. Więc tutaj czarny tej figury nie uratuje. No ale czarny ma posunięcie goniec B cztery. I teraz owszem, biały figurę odbija, ale czarny właśnie kasuje tego skoczka, gra goniec D siedem, goniec C sześć, wieża D osiem, D siedem, wieża A D osiem. I wtedy z tym pionkiem jeszcze są problemy, no a w międzyczasie został zdobyty ten pionek z B dwa, więc, więc końcówka tak czy siak jest przegrana. Więc w tym przypadku okazuje się, że wjechanie tym skoczkiem tak niby aktywnie, ale takie dobre nie było, o dziwo. Tutaj Olga Girja zagrała taką partię, co ja chciałbym umieć grać. E, Mianowicie oponent popełnił gafę w debiucie, no i po prostu jak go złapała, to nie wypuściła do końca partii. E, mianowicie tutaj poszedł taki wariant wymienny obrony królewsko-indyjskiej, wybicie na E pięć i hetman C dwa. E, tutaj wcale się nie zdobywa pionka, co mogłoby się rzucać w oczy, e, ponieważ zawsze jest motyw skoczek bije E cztery i ten goniec atakuje skoczka. E, natomiast w partii poszło hetman C dwa. I tutaj czarny zdecydował się na hetman E siedem, co jest raczej miernym podejściem. Lepiej wygląda posunięcie C sześć, żeby zabezpieczyć pole D pięć, natomiast tutaj podejrzewam, że obawiał się, obawiał się, że goniec zaraz zamelduje się na polu D sześć, później pionek C pięć i że ciężko się będzie tego gońca pozbyć. Być może tego czarny się obawiał. Natomiast jeżeli tak było, no to mógł swobodnie zacząć od skoczek B D siedem.
I wyszłoby mniej więcej to samo, a też inna sprawa, że można by przemyśleć ofiarę hetmana za gońca i wieżę. Przy tak zamkniętej pozycji i przy fajnej placówce na D cztery myślę, że ma to potencjał. Także taki wariant, że niby nic, ale jednak biały stwarza pewną presję. No i czarny tutaj pod tą delikatną presją popełnił niedokładność, zagrał hetman E siedem, po czym skoczek wjechał na D pięć i okazuje się to być problemem, ponieważ wybicie, wybicie, no i teraz zobaczcie, ta półotwarta linia C, no i ten pionek C siedem naprawdę mega słaby, a jakiś szach na B cztery, no to nie jest totalnie żaden problem. Skoczkiem się biały zasłoni, no i już czarny się musi za chwilę cofać do defensywy. Więc w partii poszło wieża D osiem, goniec wjechał na C cztery, goniec G cztery, skoczek uciekł. No widać, że coś to się tutaj święci na F siedem, więc czarny zablokował, no to goniec został wygoniony, roszadka, skoczek się wrócił. No widać, że czarnemu brakuje koordynacji. To nie goniec powinien stać na D siedem. Więc w partii goniec E dwa, po prostu z atakiem na C siedem czarny zagrał C sześć, no ale figury białego szybko tutaj wkraczają do akcji i owszem, słabości się czarny pozbył, ale teraz ten pionek już dosyć blisko pola przemiany może utrudniać życie. No i taka desperacka próba zakończenia rozwoju, no ale się po prostu nie powiodła, no bo tu weszło hetman bije B siedem, no i po prostu pozamiatane, figura więcej, także totalnie bez walki tutaj czarny przegrał. No to hetman E siedem zdecydowanie było podejrzanym zagraniem. Także ciekawy wariant. W sumie tak jak teraz jeszcze sobie pomyślałem, to skoczek A sześć mogło, mogło być też do wzięcia pod uwagę, żeby pole C pięć, pole C pięć zabezpieczyć, a też później może C sześć, hetman E siedem i skoczek C pięć. Skoczek C pięć taki typowy manewr, żeby zameldować się tym skoczkiem na D cztery. No bo jednak pole D cztery dosyć słabe. Także delikatna presja i widzicie, nawet zawodnik dwa czterysta może się od razu wysypać. W tej partii zawodniczka grająca białymi się wykazała, e, ponieważ Brunello Sabino, arcymistrz i e, nie wiem jak to e, działa, ale tak jakby kapitan drużyny, no bo jest Team Sabino, drużyna panów się nazywa, także chyba coś na kształt kapitana. Więc tutaj dosyć spora zadymka się zrobiła, ponieważ poszło skoczek B siedem z atakiem na wieżę, no i czarny stwierdził, że w ogóle tej wieży nie będzie bronił, tylko cyk F cztery leci z kontrą. I prawdopodobnie Sabino policzył sobie, że skoczek bije D osiem, wieża bije D osiem, hetman nie bardzo ma gdzie odchodzić, a jak idzie na G cztery, to wtedy skoczek E pięć, hetman ucieka dalej i skoczek D trzy. I ten skoczek na D trzy jest przepotężny i czarny odzyskuje jakość, no bo wieża F jeden no to czarny tutaj zwiększa presję. No i zobaczcie, że ten skoczek wspierany przez pionka, no to tutaj większość figur białego w tym momencie ogranicza. Więc prawdopodobnie coś takiego miał ten zawodnik na radarze. Natomiast w partii rzeczywiście to poszło, no ale tutaj zawodniczka go zaskoczyła genialnym posunięciem według analizy na chess kropka comie, bicie na F cztery, czyli oddaje tutaj tego gońca, byleby tylko zyskać na aktywności, żeby ten skoczek tutaj nie wkroczył, nie stworzył tej kolosalnej presji. No i tutaj wiadomo, pionkiem zbić nie można, bo król osłabiony, więc hetman zbił na F cztery, nastąpiła wymiana i wieża zgarnęła na E cztery. Czarny oczywiście stara się tutaj zaktywizować, nastąpiło wybicie na D osiem. Jeżeli tutaj skoczek odbije, no to kolejny pionek spada, więc czarny zbił skoczkiem na E cztery, no ale teraz wieża A osiem i za to problemy z pionkiem A sześć, więc czarny zbił na C trzy, no ale to A trzy, pion, pionek na B cztery zabezpieczony, król F siedem, wieża zbiła na A sześć, skoczek E pięć i nagle się okazuje, że tego pionka B pięć nie bardzo jest jak bronić. No te figury czarnego niezbyt skoordynowane, no i nie są w stanie walczyć z bardzo aktywną wieżą. Poszło skoczek C cztery, wieża C sześć, w partii goniec D sześć, no to taki mm, gwóźdź do trumny, bo poszło A cztery. Zbić nie można, bo leci skoczek, skoczkiem zbić nie można, bo bicie na B pięć, no i znowu strata, strata figury. No i w ten sposób ta partia się zakończyła. Także goniec bije F cztery, naprawdę trzeba przyznać, że zacne zagranie. Widać, że tutaj zawodniczka miała wyczucie na aktywność, bo gdyby wpuściła tego skoczka na D trzy, no to wcale tak kolorowo by nie było. W drugiej rundzie była bardzo ciekawa partia w wykonaniu Zhansai Abdumalik, młodej zawodniczki z Kazachstanu, jeżeli dobrze kojarzę. Tak, zbliża się ogólnie do dwa tysiące pięćset. A, już nawet przebiła w pewnym momencie dwa tysiące pięćset, bo ma tytuł arcymistrza, no to musiała przekroczyć. No dobra, więc co się tutaj zadziało? Ja ogólnie zawsze jestem zainteresowany tego typu pozycjami, gdzie jest wieża za dwie lekkie. Ja ogólnie jestem raczej fanem grania dwiema lekkimi figurami przeciwko wieży w takiej sytuacji, natomiast to wszystko zależy od konkretów. Natomiast w większości przypadków okazuje się, że jednak te dwie lekkie figury dają znacznie więcej możliwości i ta partia jest tego bardzo dobrym przykładem. Mianowicie tutaj poszło skoczek F siedem i biały popełnił kluczowy błąd, grając król E jeden. Przeoczył forsownego mata. Mianowicie szach, król D jeden, szach, król C jeden. No i teraz wydaje się, że szach, no to luzik arbuzik, tak? Król tutaj ucieka i wszystko jest ok. No ale wchodzi posunięcie D dwa szach.
Wieża bije i szach na E jeden teraz. I okazuje się, że wieża odebrała pole własnemu królowi. No i partia zakończyła się po prostu matem. E, okazuje się, że w tym momencie jeszcze można było się wybronić, ale w, w turbo precyzyjny sposób. Należało zagrać wieża E osiem. No i teraz powiedzmy, że skoczek obroni, wieża atakuje, no to król broni. I w tym momencie remis daje wybicie na E sześć z ideą król E jeden teraz. Niby jest szach i skoczek F cztery, no i pionek broniony, no ale teraz wchodzi wieża bije D trzy. No i czarnemu po prostu brakuje materiału do, defen- do defensywy, do matowania. Natomiast no tutaj wiadomo, że goniec już nie ma gdzie odchodzić, więc jedyna szansa, żeby goniec uciekł, jest tutaj. No i gdyby odszedł powiedzmy na B trzy, no to teraz już po prostu jest remisik, ponieważ wieża E dwa, wieża E dwa tego szacha już w tym momencie nawet nie ma. Także tutaj dwie lekkie jednak były górą. Też dosyć fajna kombinacja została przeprowadzona w tej partii. Tutaj czarnymi gra zawodniczka, <laughs> białymi zawodnik. Więc tutaj biały połasił się na pionka i wygląda wszystko świetnie, co nie? Jeszcze tutaj dodatkowo jest jakaś presja na tego skoczka. Wydaje się, że wszystko ok. Natomiast to, co biały przeoczył, to jest posunięcie hetman A dwa. Atakuje wieżę, to wiadomo. No więc w partii wieża uciekła z atakiem na tego skoczka. Czarny zbił na F dwa, goniec F dwa, hetman F dwa, no i w tym momencie biały się poddał. Wydaje się, że w ogóle wszystko powinno być ok, no przecież zgarnia tutaj e, po prostu na A sześć, no ale teraz wchodzi e, hetman F jeden szach. Na koniec okazuje się, że ten król e, jest po prostu matowany. Także jednak bezpieczeństwo króla najważniejsze. Tutaj biały połasił się na tego pionka i właśnie najpewniej jeszcze sobie stwierdził, a tu biorę pionka, jeszcze atakuję tego skoczka. No a okazało się, że była to bardzo fajna pułapka. No i finalnie partia zakończyła się zwycięstwem zawodniczki grającej czarnymi. W rundzie trzeciej odkuł się Erik Rosen. Tutaj grał z Nino Bac-, Batsaś, Bat-, kurde, z zawodniczką z Gruzji, ranking dwa czterysta dziewięćdziesiąt jeden. I cóż, potwierdza się stare powiedzenie, niebronione figury giną. Mianowicie w tej, w tej pozycji zostało zagrane wieża C dwa, co natychmiastowo przegrywa, bo jest hetman D siedem.
Jakie hetman D siedem? No przecież tutaj wystarczy skoczkiem odejść i po problemie. Ano okazuje się, że wcale niekoniecznie, ponieważ wchodzi A cztery. To wieża C dwa nie dość, że nie pomogło, no to jeszcze ograniczyło tego gońca, no i w ten sposób biały po prostu zdobywa materiał. W partii natomiast po, po hetman D siedem poszło hetman G cztery. No i teraz tego A cztery zagrać nie można, bo jest bicie, zbić nie można, bo mat na G siedem. Więc po hetman G cztery Eric Rosen znalazł posunięcie skoczek D sześć. I teraz, jeżeli skoczek się cofnie tak, żeby tutaj odbić, no to wieża, wieża go po prostu ubije. No, nic mądrzejszego nie ma. No jeżeli jakiś goniec A cztery znowu, żeby odciągnąć tego hetmana, to hetman po prostu zbije na F pięć. No i w ten sposób czarny zdobywa materiał. No a wiadomo, że z figurą więcej, no to już bez problemu mistrz międzynarodowy zrealizował tę przewagę. No i zakosił cały punkt, cały punkt dla swojej drużyny. W trzeciej rundzie odkuł się też kapitan drużyny panów, Brunello Sabino. Tutaj, tak jak widzicie, czarny bardzo agresywnie ustawiony swoimi figurami i biały zaczął się wycofywać. W partii, no wiadomo, wisi ten goniec z D trzy, więc goniec został cofnięty na F jeden. No i teraz poszło skoczek E cztery. Widać, że tutaj te skoczki białego fajnie aktywnie ustawione, skoczki czarnego też niczego sobie. Tylko różnica jest taka, że te skoczki czarnego jeszcze mają wsparcie innych całkiem aktywnych figur, czego nie można powiedzieć o skoczkach białego. I w partii Jowanka Hołuska poszła na zadymkę, zagrała skoczek C cztery z ideą taką, że jak tutaj pionek ciachnie, no to następuje bicie na E cztery i jeszcze zaraz ten hetman wjeżdża na E osiem. Więc w partii poszło wieża bije C cztery i teraz nastąpiła bardzo głupia decyzja, ponieważ zawodniczka grająca białymi zagrała B bije C cztery. No i nastąpiło goniec bije F pięć. No a można było zagrać skoczek bije H sześć, szach, G bije H sześć i teraz B bije C cztery. No i powiedzmy, że po goniec F pięć mamy to samo, z tym, że tego pionka nie ma. Nie ma tego pionka z G siedem, więc to jest takie, to różnie się nazywa ten motyw, albo kamikadze, albo desperado. Natomiast jeżeli wiemy, że stracimy tego skoczka, no to fajnie, żeby ten skoczek jeszcze ze sobą do grobu zabrał jakiegoś tam pioneczka przeciwnika, więc taki wtrącony szach jak najbardziej na plus. No i tutaj różnica jest taka, że król czarnego jest całkowicie bezpieczny, tak? Przy tych pionkach rozbitych, no to jeszcze jakaś konterka mogłaby się tutaj pojawić, natomiast w takiej konfiguracji nic nie ma. No i tutaj bez problemu już czarny tę przewagę zrealizował. No i tutaj zawodniczka grająca białymi się poddała. W rundzie trzeciej zwycięstwo panów przypie-, przypieczętował, przypieczętował Krysa Leandro, bo tutaj widać, że no coś musi być wokół tego króla białego, prawda? Dużo jest tutaj figur czarnego, dziurawa jest osłona tego monarchy, także coś tutaj jest na rzeczy. A co takiego? E, bardzo fajny sposób znalazł tutaj zawodnik grający czarnymi, mianowicie skoczek C trzy z szachem. E, w partii nastąpiło goniec C trzy. Jeżeli tutaj zbije pionek, to wchodzi B C i ta wieża wkracza do akcji, no a po skoczek B trzy wieża wybija na B trzy, wieża B dwa, no i partia oczywiście się tutaj kończy matem. Stąd, stąd goniec zbił na C trzy, ale teraz tak czy siak jest B C i ta wieża ponownie wkracza do gry. Hetman bije C trzy, nic nie daje. No tutaj nagle się ten hetman z A cztery przydaje, nawiązuje współpracę z gońcem, no i pozamiatane. Więc w partii ostatnia próba wieża G dwa, no ale to nic tutaj ta wieża nie wybroni. Po prostu C bije B dwa, grozi wjazd na A jeden, a jeżeli wieża tutaj wybije, no to wybicie z szachem, no i teraz G dwa i na koniec ten pionek z G trzy, który wydawał się taki niegroźny, dobiega do pola przemiany, no i wygrywa partię natychmiastowo. Chociaż nawet gdyby tego pionka nie było, to i tak pozycja wygrana, no bo przewaga materialna i też reszta pionków białego bardzo słaba, no a w otwartej pozycji to skoczek za dużo sobie nie pohasa. Ok, więc dajcie znać w komentarzach, jak wam się podoba pomysł na taki event. Tak jak wspominałem wcześniej, w czasie jak nagrywam tę produkcję, to rund rozegranych mamy trzy, wynik dwa jeden dla pań, zostało jeszcze siedem rund. No i cóż, dajcie znać, jaki końcowy wynik obstawiacie, zobaczymy, komu uda się trafić. Także cóż, jeżeli podobało Ci się to nagranie, to zostaw komentarz czerwie czerwika i widzimy się w kolejnej produkcji. Pa, pa!